Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Bożeny, która pisze do nas. Dzień dobry, piszę do Państwa, ponieważ ostatnio oglądałam na YouTube film o dziedziczeniu środków zgromadzonych na tzw. Subkontach w ZUS. Mój tato zmarł po ciężkiej chorobie w zaledwie miesiąc, kiedy dostał pierwszą emeryturę, z tym, że wcześniej był kilka lat na rencie inwalidzkiej, bo zachorował na raka jelita grubego. Nie wiem, czy w takim przypadku jest zasadność zwrócenia się do ZUS, żeby można było uzyskać zgromadzone środki na subkoncie taty. Nie wiem też, czy takie dziedziczenie jest możliwe, bo tata urodził się w 1933 roku. Najpierw przeszedł na rentę inwalidzką i zmarł w wieku 65 lat, zaledwie miesiąc, kiedy przyznano mu emeryturę. Nie wiem, jak daleko sięgają przepisy o dziedziczeniu środków zgromadzonych na subkontach i jak się do tej sprawy zabrać. Prosiłabym więc o informację, gdzie szukać i jakich przepisów, żeby napisać do ZUS i nie zostać odesłanym z kwitkiem, ze względu na źle dobrane słowo czy nieznajomość terminologii, a wiem, że ZUS sprytnie wykorzystuje to, że pismo jest albo źle napisane, albo terminologia nie jest fachowa. Może lepiej iść do prawnika, który będzie wiedział, jak się do tego zabrać, tylko pytanie, czy w ogóle warto, bo może po prostu nie ma podstaw do roszczenia. Dziękuję serdecznie za informację. Z poważaniem, Bożena. Pani Bożeno, tutaj trzeba dokonać pewnego matematycznego przeliczenia, tak? Bo jak najbardziej jest taka procedura dotycząca dziedziczenia środków zgromadzonych na subkoncie, środki, które są odprowadzane na OFE, tak? Jeżeli ktoś wybrał taką formę, podlegają oczywiście dziedziczeniu, tak? Pod pewnymi względami ograniczonemu, natomiast dotyczy to sytuacji, w których faktycznie ta osoba należała do tego systemu, tak? I jeżeli ta osoba miała takie subkonto lub środki odprowadzane do OFE. Ja tutaj dokonałem takiego szybkiego przeliczenia. Jeżeli pani tata urodził się w 1933 roku i z tego, co pani pisze, zmarł w wieku 65 lat, to jest to rok 1998, czyli jeszcze przed w ogóle reformą systemu emerytalnego, która OFE wprowadzała, bo ta reforma była w 1999 roku. Oczywiście później ze zmianami, które wprowadził kolejny rząd, tak, i jeszcze później następny, więc tak naprawdę w tym kształcie, który teraz obecnie mamy system emerytalny w drugim filarze, czyli odnoszący się do tych subkont i też do OFE, funkcjonuje od lutego 2014 roku, tak? Od wtedy też to oszczędzanie w OFE jest dobrowolne, tak, można zdecydować się tylko na ZUS, można odkładać w ZUS-ie i OFE, można też skorzystać z innych możliwości w tak zwanym trzecim filarze i tak dalej. Natomiast jest to istotne z punktu widzenia ewentualnego roszczenia, o którym sama pani pisze, Ponieważ po prostu te środki muszą być, tak? Jeżeli pani tata zmarł w 98 roku, to on nie należał do tego systemu, więc na ten system nie odkładał żadnych składek, tak? No chyba że tutaj wystąpił jakiś błąd w tych informacjach, które pani do nas przekazuje i tak naprawdę pani tata przeżył dłużej, tak, niż 65 lat, albo urodził się później niż w 33 roku. Bo jeżeli faktycznie urodził się w 33 roku i przeżył 65 lat, no to tak jak powiedziałem, to było w 98 roku, tak, kiedy zmarł, czyli przed tą reformą. Więc w ogóle nie ma podstawy do roszczenia z tego tytułu, tak? Jeżeli natomiast przed 99 rokiem tata należał do jakiegoś funduszu inwestycyjnego, emerytalnego tak zwanego, to trzeba by było się zastanowić, czy taka możliwość istnieje i jaki to mógł być fundusz, tak? Ale to już całkowicie odrębnie od tego OFE i systemu państwowego, bo jeszcze przed 99 rokiem, zanim weszła tak zwana reforma emerytalna, wprowadzająca otwarte fundusze emerytalne, były tak zwane dodatkowe ubezpieczenia, tak? Odkładanie na emeryturę w cudzysłowie, i tamte środki były środkami prywatnymi, zgromadzonymi na jakimś funduszu emerytalnym, prowadzonym przez firmę tak działającą normalnie na rynku i te środki są dziedziczne. Ale jest to zupełnie co innego niż ZUS i tutaj, jeżeli taka sytuacja w Pani ocenie mogłaby mieć miejsce, to trzeba by było się zastanowić, jaki to fundusz, do niego się zgłosić i czym prędzej przystąpić do jakiegoś działania, bo też możemy mieć do czynienia z przedawnieniem, tak, jeżeli już tak długo minęło od tej sytuacji, tak. W zasadzie to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten temat. Tutaj nawet jeżeli by się okazało, że tata przed śmiercią należałby do systemu, tak, po tej reformie w 99 roku, no to też upłynęło zbyt dużo czasu od momentu, kiedy pobierał emeryturę, tak, do teraz, nawet jeżeli to był jeden miesiąc, tak. Tutaj też kwestia ewentualnie ubiegania się o jakieś dziedziczenie tych środków nie byłaby już możliwa, tak, ze względu na upływ czasu. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem tutaj te wątpliwości. Jeżeli by się okazało, że w tych danych, które Pani do nas przesłała, był jakiś błąd, wkradł się jakiś błąd dotyczący tych dat i jakby to sytuacja, w której Pani tata funkcjonował, tak, w systemie emerytalnym, czyli opłacał składki na ubezpieczenie społeczne, pracując, tak, lub w jakiejś innej formie prowadząc działalność gospodarczą jeszcze zanim przeszedł na rentę, a potem na emeryturę, i byłoby to w czasie po 99 roku, no to ewentualnie można to jakoś jeszcze rozpatrywać, tak? Ale tutaj z tego, co Pani mówi, nie widzę takiej możliwości. Także jeżeli by były jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.